Siemano ludziska, z tej strony Maciexx, a to jest kolejny odcinek z gry Kingdom New Lands. O, już ziomek mi daje pieniądze, których teoretycznie potrzebuję, ale niech on sobie tam je mnoży, tworzy i tym podobne. Tu mamy katapultę, tu mamy rycerzy, tu mamy żołnierzy. Farmerzy mi są niepotrzebni, bo jest zima. A zima oznacza tylko jedno. Chciałbym naprawić tamte bramy i niech oni podejdą z tą katapultą, ale to troszeczkę czasu zajmie. Tak mi się przynajmniej wydaje. I nie mam na to pieniędzy w tym momencie. Te katapulty są spoko, tylko że oni mają taki problem, że trafią jedną katapultą na 400. Ja idę od razu naprawić tam bramy. Niech oni się wszyscy przesuną w prawą stronę bardziej i niech oni tam bronią. Najwyżej będę ich tracić co chwilę. Takie życie. Ale z katapultą oni nie powinni mieć problemu żadnego, tak mi się wydaje przynajmniej. Tu jest dzielny łucznik, który gdzieś tam ich strzelał cały czas. Zbudujemy te bramy do końca. O, ja bym wysłał te ekspedycje wszystkie, wiecie, im więcej ludzi wyślę na te ekspedycje po zniszczenie tego portalu, tym chyba lepiej. Ale może poczekać, aż będzie dzień, w którym, znaczy noc będzie taka, w której portal będzie wyłączony. I wtedy zaatakować też tak można. No, na przykład portal teraz jest włączony, aktywowany w dzień. Dzień się nie zaczął, a tu już atakują, ja nie rozumiem tego. No i stracę tylko ludzi niepotrzebnie. Bo nie mam tyle pieniędzy, żeby on tamten... A łucznicy nie wiem co oni... <laughs> Oni sobie idą powoli. No i jeszcze ci przylecieli. No to po moich ludziach. Weźcie tutaj, zaatakujcie ich czy coś. No i straciłem młotkarzy. O, standardowo. A to pięknie. Gdzie ty biegłeś, ziomek? O co ci chodzi? A ci idą jeszcze z tym. No, z katapultą. Doszliście? Nie wiem, co się wydarzyło w trakcie życia, ale dlaczego mnie zaatakowali tak nagle, jest bez sensu. Czy ja mogę im odebrać pracę i niech zostaną moimi tutaj łucznikami? A to jeszcze gruby idzie. To tak jakby nie było za łatwo. Jak przegram tą mapę teraz, to jest kurde tak... O, jeszcze super, jeszcze zamiast biec to on się zatrzymywał co sekundę. No ostatnią nadzieją naszą na przeżycie są moi żołnierze z lewej strony, którzy bronią lewej strony. A oni idą w stronę moją z tymi pieniędzmi, z tymi kosami, z tym wszystkim. Szkoda, że gruby idzie w tą stronę też. Znaczy powiem wam szczerze, że nawet jeżeli to przeżyję, to wydaje mi się, że już to nie ma sensu. Coś robię źle, widzę, że robię coś źle, ale nie mam pojęcia co. Mam dużo żołnierzy, ale może za długo czekania na to wszystko? Może powinienem zniszczyć tamten portal jak najszybciej. Wy moglibyście strzelać na przykład. Połowę mi zmiótł z powierzchni ziemi. No i drugą połowę. Nie, to nie ma sensu. Ja nie mam pieniędzy, nie mam nic. Tak naprawdę. I kurczę, 8 minut odcinka tak naprawdę. Po skróceniu będzie 4, myślę. Mogę jeszcze postarać się odratować to w tym odcinku. Ale to kompletnie nie ma sensu.
Dam temu pieniądze, tobie już nie dam. Tu wszystko poniszczone, masz pieniądz, masz pieniądz. O, tu jeszcze też jakiś wieśniak idzie. Zamienić ich wszystkich na łuczników też nie ma co. Może przez to, że przesunąłem tą katapultę niepotrzebnie w prawo. Idę zobaczyć ten portal. Kurczę, żołnierzy mi potrzeba. Niby tych wszystkich wieśniaków odzyskałem, ale co mi to da, jak ich nawet nie mogę uzbroić? Idę na portal, będę stał przy nim i teraz pewnie portal jest wyłączony. 100%. No jasne, że tak. Teraz mógłbym go zniszczyć nawet, ale nie mam jak. Nie mam żołnierzy. Aj, dajcie spokój. No jakbym z tej strony nie miał portalu, znaczy portalu, dobrze, jakbym nie miał portalu, to doprowadzenie tej łódki na tą stronę byłoby proste. Może najlepszym sposobem jest zbuduj jak najszybciej zamek, zdobądź żołnierzy, zdobądź gwardzistów i wyślij ich zniszczyć ten, żeby tak do 20 dnia już to mieć ogarnięte, bo później nie da rady. No dobrze, no trudno, nie będę przedłużał nawet tego, bo to nie ma sensu, bo ja tylko chodzę i wyrzucam pieniądze w błoto. No trudno, przegrałem, musiałbym zacząć od nowa. Myślę, że poza odcinkiem zacznę, jak uda mi się to przejść, to będą kolejne odcinki. Jeżeli mi się tego nie uda zrobić, no to zakończymy serię na tym odcinku, więc póki co ja się z wami na razie żegnam i z tą grą, i z wami. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę, poza tym komentujcie, subskrybujcie i widzimy się prawdopodobnie w jakiejś nowej gierce. Cześć wam!